Tutaj przeżycia były, no i jakie prognozy na przyszłość?
A cóż, jeżeli chodzi o przeżycia, no słodko-gorzkie, bo pod względem sportowym były i fajne skoki, ale były też niestety te niefajne, i które przynosiły mi rozczarowanie. Ale na pewno to, co będzie największym pozytywem, to ta atmosfera na skoczni. Kibice, którzy tutaj są, którzy przyjeżdżają mimo wszystko, chcą nas zobaczyć, chcą się cieszyć tymi emocjami i to jest piękne.
Jak byś zachęcił takich młodych tutaj dzieciaków, bo myśmy wczoraj ich pytali, czy odważyliby się skoczyć, wszyscy mówią, że nie, bo za wysoko, takie, wiesz, brzdące malutkie, jak byś ich zachęcił do tego sportu?
Ojej. Ja myślę, że takim dzieciakom bym na pewno powiedział, żeby sobie wybrali robić to, co lubią robić. Nie będę ja nikogo zmuszał do akurat tego sportu, bo każdy sobie to musi wybrać indywidualnie. I myślę, że to, żeby się po prostu ruszali, żeby mieli chęć do tego, żeby coś robić, to jest najważniejsze.
Ale powiedz, co jest pięknego w tym sporcie?
Dziś?
Nie, w ogóle.
No właśnie. Ja myślę, że jest to na pewno sport dość elitarny, bo nie każdy się odważy na tych nartach iść i skoczyć ze skoczni. I nieraz się tak śmialiśmy, że no my tak naprawdę każdego praktycznie sportu możemy spróbować iść, czy to w piłkę zagrać, czy w siatkówkę, czy nie wiem, w badmintona, cokolwiek. A na skocznie z innych sportów to raczej się nikt nie garnie, więc no jest tu pewna elitarność. Myślę, że to co też, dlaczego ja się w tym sporcie znalazłem, czyli to, że od dziecka ciągnęło mnie do latania ogólnie pojętego. To jest piękne, że można się przez chwilę poczuć, jakby się miało te skrzydła i trochę jednak się leci.
I tych skrzydeł ci życzymy. Dzięki wielkie.